Hej, tu Mari Mari. Zapraszam Was na drapanko w kwocie trzydziestu złotych. Mam trzy zdrapki za dyszkę. Wielka kasa z numerem osiemnaście, mega pensja z numerem pięć i kasa deluxe z numerkiem piętnaście. Nadrapałam sobie już wygrywające liczby. Zacznijmy od kasy deluxe. Szukamy pięć, trzydzieści jeden, trzynaście, siedemnaście, cztery lub sejfu albo pliku. No to szukajmy. A mamy dwanaście, nie ma. dwadzieścia sześć, brak. dwadzieścia dziewięć, brak. czternaście nie ma. trzy nie ma. sześć nie ma. dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia jeden nie ma. szesnaście obok, trzydzieści pięć nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści dwa obok, dwadzieścia pięć nie ma, dwa nie ma, osiemnaście nie ma, trzydzieści cztery nie ma, osiem nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, jedenaście nie ma i jeden nie ma. Czyli kasa deluxe jest przegrana niestety. Sprawdźmy sobie mega pensję. Może mega pensja coś przyniesie. piętnaście obok, czterdzieści siedem nie ma, sześć nie ma, dwadzieścia sześć również nie ma, czterdzieści pięć nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, trzydzieści siedem obok, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści trzy nie ma, czterdzieści dwa obok, trzy nie ma, dziewięć również nie ma, dziewiętnaście nie ma, napis mega pensja, czterdzieści obok, osiemnaście nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, czterdzieści sześć nie ma i czterdzieści osiem nie ma. Kontrolne również różne. Została wielka kasa. Teraz pytanie, czy wielka kasa okaże się wielka, czy mała. czterdzieści dwa nie ma, szesnaście nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, czterdzieści siedem nie ma, czterdzieści osiem nie ma, czterdzieści dziewięć brak, trzydzieści jeden nie ma. O! Patrzcie, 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 patrzcie. Jest złoto.
Może ja przybliżę troszkę. Jest złoto. Lećmy dalej. czterdzieści pięć nie ma, trzydzieści pięć obok, dwadzieścia osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia cztery obok, trzy obok, czterdzieści nie ma, czterdzieści sześć nie ma, czterdzieści cztery nie ma i trzydzieści siedem nie ma. Więc moi kochani, będzie jedna wygrana. Teraz pytanie, ile to będzie? Czy zwrocik, czy coś więcej? No to sprawdźmy. Jest zwrocik. Poszukajmy kontrolnych. Kontrolne chyba D D. Czyli dwie zdrapki puste. Wielka kasa pełna. Więc nie jesteśmy na zero, zawsze coś. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i życzę miłego dnia. Pa, pa!